Lala A S M R. Nie no, serio? Ta, że ta Julka. Nie no, nie wierzę. Jakby ta Julka z liceum, żeby takie coś odwaliła. Ale w ogóle słuchaj, mam jeszcze lepszą historię. Czekaj. Nie widzi pani, że e, rozmawiam? Muszę chwilę poczekać. Dobra? E, mam jakąś klientką, która się niecierpliwi chyba. No. No to co? Zadzwonię do ciebie, jak ją tam ogarnę, dobra? No. Ale naprawdę przygotuj się na mocną historię, na mocnego newsa. Mhm. Dobra, buźka. Słucham. Mhm. Okej. Byłaś umówiona? A, no, em, zdziwiłam się, bo nie wyglądasz na taką, e, którą byłoby stać na ten salon. Oczywiście bez urazy. Ale dobrze, sprawdzę. E, nazwisko? Rzeczywiście. O, dobra. To z czym tutaj przychodzisz? Do mnie? Mhm. Okej, jasne, rozumiem. Bo mogę dotknąć? Te twoje kudły byś chciała ściąć, tak? Przepraszam, no, za wyrażenie, no ale mówię jak jest, tak? Przepraszam. Guma pani przeszkadza. <laughs> Spokojnie, spokojnie. Dobrze, możemy pozbyć się gumy. Dobra, na jaki kolor byś chciała przefarbować? Kasztanowy? Mhm. Myślę, że coś podziałamy z tym. Dobra. Pozwól, że chwilkę tylko się tutaj odświeżę, dobra? I już się tobą zajmę, także usiądź sobie tu wygodnie i spokojnie. Mamy czas. No. Od razu lepiej zapachniało.
Sorki, ale um, przyniosłaś taki średni zapach. Skąd właśnie się tu pojawiłaś, taki pojawił. No, może to coś z dworu. Hmm. Raczej nie, ale... Nie, nie, tak sobie pod nosem mówię. W ogóle jak oceniasz, jak wyglądam, bo um, po tobie um, przychodzi um, obecna dziewczyna mojego ex i wiesz, trzeba zrobić dobre wrażenie. Niech czuje konkurencję. Hm. No. Okej. Nieważne, twoja opinia tak się nie liczy. Um, dobra, ile byś chciała ściąć tych włosów? Powiedz mi. Mhm. Oj, coś myślę, że chyba więcej podetniemy, bo tyle to nie będę w stanie równo pociąć. Um, więc tak, myślę, że już patrząc zaraz na twoje włoski, będę musiała troszkę dłużej je, trochę bardziej skrócić, troszeczkę właśnie krótsze będą. Ale odrosną, także spokojnie. Okej. Okay. Jakie kotłone masakra, masakra. Kiedy ostatnio czesałaś włosy? Serio? To bardzo ci się, nie wiem, musiała chyba na dworze skołdunić, bo no naprawdę niedawno nie widziałam takich włosów. Okej. Dobra, myślę, że będziemy już się brać za podcinanie. Przepraszam, że tak spytam, ale jesteś chora, bo yy, tak jakoś średnio wyglądasz. A, a, okej, nie masz makijażu. Aha. No to jakoś tak chyba średnio ci ten makijaż wyszedł. No, bez urazy oczywiście, ale no jeszcze musi się chyba trochę nauczyć. No, ale dobra, zejdźmy w ogóle z tematu makijażu, bierzmy się za podcinanie włosków, ok?
Sobie tutaj jednak usunę na palce i... Mm. A jak się dowiedziałaś o tym salonie? Mm. Okej. No teraz wszystko w internecie. Ale mam nadzieję, że wiesz, że jest to luksusowy salon i usługi nie są tutaj tanie, tak? Mm, stać cię na to, na pewno? Żeby potem nie było, że nie ostrzegałam, jak przyjdzie zapłacić. Mm. Okej, skoro tak mówisz. A grzywkę robimy, czy... Mm. Ja myślę, żeby ci pasowała. Ale oczywiście klient nasz pan. Także... Kurczę, coś krzywo to wygląda. Jeszcze musimy chyba trochę ściąć. Okej. Musimy jeszcze tutaj troszkę dorównać. I jak już będę takie wstępne włoski będą podcięte, pokażę ci, jaką długość mniej więcej będziesz mieć, ok? Mhm. Jakbyś mogła głowę troszkę w bok. Mhm. Okej. Dobrze, teraz jeszcze sobie przeczeszę te włoski. Dobra, druga strona.
Okej. Teraz troszkę spsikamy jeszcze te włoski. Ym, no, y, większość fryzjerzy tak, y, robią na początku to, ale y, nowe metody y, przewidują robienie tego potem. I jest to też lepsze dla włosów. Boże, zapomniałam, a tam ja się wypytuję. Boże, masakra, masakra. Zamknę pani tutaj oczy. I teraz z tej strony. Okej. Dobrze. Jeszcze rozczesamy. Mhm. Druga strona. A powiedz mi, jak często myjesz włosy ogólnie? Czego używasz? Z jakiej marki produktów? Mhm. Okej. Aha, czyli takie tańsze marki, tak? No teraz już nie dziwię się, dlaczego włosy są w takiej kondycji, w jakiej są. Radziłabym na przykład zakupić jakieś produkty z naszego salonu. Myślę, że najlepiej się sprawdzą. Dobiorę wtedy coś do pani włosów. Mhm. A właśnie, zapomniałam się przedstawić. Jestem Ola. A ty? Boże, jakie brzydkie imię. Mm, okej. Tak myślę, że zostaniemy na ty, bo ja tak chyba trochę przeplatałam, bo na ty jest oczywiście wygodniej. A czym się zajmujesz? E, przepraszam, że tak spytam, ale <laughs> ym, czy zarabiasz aż tyle, żeby cię było stać na taki salon? Czy chłopak, mąż cię sponsoruje? A, nie masz. E, to jakiś sponsor może? Sama zarabiasz. No nie spodziewałabym się po takiej pracy. No ale to dobrze, trzeba być samowystarczalną kobietą.
No tak, oczywiście jestem właścicielką tego salonu, tak, wszystkiego sama się dorobiłam. Mhm. No nie licząc małej pożyczki od rodziców. Nic, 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 bo nic, nic. Proszę nie słuchać mojego gadania pod nosem. Hmm. Okej. No dobra. Jeśli chodzi o włoski, to wydaje mi się, że mamy efekt końcowy. E, no wiem, że to no jest to prawie połowa pani włosów, ale e, no to tyle było zniszczonych, tak. Proszę nie kwestionować moich kompetencji. Jestem, ja to jestem fryzjerką, nie pani, tak? I w pewnych kwestiach trzeba zaufać po prostu fryzjerowi. Mówię pani, wyjdzie to pani najlepsze. Boże, co za upierdliwa klientka się trafiła. Ehm, dobra. Jeszcze teraz sobie nawilżymy włoski. Nawilżymy, przepraszam, na... Ym, no tak, też nawilżymy w sumie, na... Moczymy troszkę włoski i będziemy nakładać farbę, tak? Dobrze, więc... Może jeszcze przez to mokra jestem. <laughs> Nieważne. Eee, dobra, więc tak, e, połączymy sobie taką farbkę z taką, ok? I z tego tak, tak spokojnie wyjdzie nam kasztanowy taki brąz. Mhm. Tak. Okej. Mamy taką nakładaczkę i... A skąd w ogóle decyzja o zmian-, zmianie koloru blond na ym, taki brąz? Mhm. Okej. Okay. Aha, chciałby pani, żebym zrobiła jakieś lekkie może ombre? Ale wiesz co, powiem ci, że nie będzie ci to pasować. Kompletnie. Mhm. Nawet nie wiem, co to jest, ale <laughs> trzeba jakoś się wybronić z tego. Dobra.
Nakładam. A ten blond to naturalny? Bo tak nie wygląda. Mm. A, no to fajnie. Kiedyś był farbowany? Mhm. Musiał być jakieś e, słabe farby, bo włoski zostały przez to troszkę zniszczone. Kiedy te farbowanie było? Mhm. Szkoła średnia, okej. Okay. Nie, nie, ten kolor tylko tak wygląda. Nie, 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 to nie jest rudy. Spokojnie. I druga strona. Tylko wiesz co? Muszę jeszcze muszę się pochwalić tymi pazurkami. Jak tam ocenka? Jeżeli chcesz, mogę ci polecić stylistkę, bo widzę, że twoje paznokcie są w naprawdę opłakanym stanie. Tak, na pewno jakbyś sobie zrobiła paznokcie, wyglądałabyś zdecydowanie, zdecydowanie lepiej, bardziej tak mm, ekskluzywnie, tak luksusowo. Rozumiesz, o co chodzi. No, tak wyglądasz trochę jak taka mm, chłopka. Tak byś wygląda jak taka piękna dama. Takie, takie porównanie mi przyszło. No, czy tak mm, można też powiedzieć, jak taka dziewczyna ze wsi, wieśniaczka. A tak byś wygląda jak taka piękna, bogata dama z miasta, bo skoro stać się na taki salon, to zakładam, że jesteś taką, tak. Naprawdę wygląd jest bardzo ważny. I naprawdę uważam, że każda kobieta, kobieta szczególnie, powinna o niego dbać. I zawsze nakłaniam do tego klientki. I ogólnie osoby, które spotkam, kobiety. Oczywiście wiadomo, no mężczyźni też powinni się prezentować ładnie. Wiadomo, że z takim kimś wyglądającym jak wieśniak, to bym nie poszła się spotkać, bo co on by mi zapewnił? Jak już związek, to z kimś bogatym oczywiście. Z najlepszą partią.
Okej. No dobrze. Teraz te włoski zostawimy na jakieś mm, chwilkę. No myślę, że na takie piętnaście minutek do pół godzinki. I jak ten czas minie, to zapraszam tutaj na stanowisko, gdzie po prostu te włoski ci umyję. Mhm. I następnie już tutaj wrócimy i wysuszę po prostu włoski, rozczesy, rozczeszę je i jakoś tak ułożę. Tak, i to już będzie wszystko. Mhm. Dobrze, w takim razie widzimy się za piętnaście minut. Możesz teraz sobie zamknąć oczy. Dobrze, ja teraz puszczę wodę i zajmiemy się spłukiwaniem yy, farby. Ok? Dobrze. Dobrze, teraz nałożymy szampon. Dobrze, teraz spłuczemy szampon i potem jeszcze nałożę Ci odżywkę na końcu, ok? Mm, dobra. Dobra, i mam tutaj odżywkę.
I wmasuję ją w końce tutaj. Dobrze, i teraz zostawię ją na minutę. Możesz sobie zamknąć oczy i następnie ją spłuczemy, ok? Dobra. Dobrze, i teraz wytrzemy włosy. Ok, zapraszam do drugiego pokoju. No dobrze, więc jeszcze rozczeszę włoski i przejdziemy do suszenia. Ok. No dobra. Włoski mamy już wysuszone. E, słucham? No ale to jest kasztanowy brąz. No dla mnie to jest kasztanowy brąz. Może dla pani to jest rudy. Nie wiem, może jest pani jakąś daltonistką albo ma jakieś problemy z widzeniem barw, ale definitywnie jest to kasztanowy. No pani chyba miała na myśli zupełnie inny kolor niż który mi powiedziała. Także nie proszę nie mieć do mnie pretensji.
Czy chciałaby Pani, żebym nałożyła na końcówki olejek? Czy to będzie dodatkowy koszt pięćdziesiąt złotych? Nie? Okej. Pani sprawa, nie każdego stać. Okej. No dobrze. Proszę mi powiedzieć, jak Pani ocenia efekt końcowy? Mhm. Miała Pani inną wizję, ale zdecydowanie myślę, że teraz, tak jak ma Pani włoski, to wygląda Pani tak mm, młodziej, jest, to jest taki bardziej odświeżony look, coś nowego. Myślę, że Pani pasuje. Myślę, że jeszcze włoski ściemnieją chwilkę. Ym, tak zanim za kilka godzinek, więc na pewno nie będzie to taki marchewkowy kolor. Spokojnie. Proszę mi wierzyć, już przechodziłam to. <laughs> Kurczę, rzeczywiście wyszło trochę takie rude marchewkowe, ale jak już pójdzie zapłaci, to już nieważne. No dobrze, no to co? Myślę, że będziemy już przechodzić do rozliczenia się, dobra. Okej? Okay? Dobrze, więc wszystko tak podliczmy. Wezmę kalkulator. Okej, to będzie tak. pięćset złotych podcięcie, pięćset farbowanie, szampon, odżywka dwieście, plus usługa trzysta, to wyjdzie tysiąc pięćset złotych. Kartą, gotówką. Mhm. Okej. Okay. Dobra, no to tutaj proszę nabiję na terminalu. Ale ja mówiłam, że będzie wysoka cena. Pani mówiła, że zdaje sobie sprawę. Muszę tutaj dołożyć. I pin. Mhm. Dziękuję bardzo. Do widzenia. Miłego dnia. Dobra, chyba nie poszło aż tak źle. Ale klientka była wkurzona i to nieźle.